Mamy taki wielomian x kwadrat minus 8x plus 19 podzielić przez dwumian x minus 5. No to tak jak przy dzieleniu. Zaczynamy od narysowania kreseczki i dzielimy. X kwadrat podzielić przez x to jest x. X razy x byłoby x kwadrat, ale pamiętamy, że zmieniamy znak, czyli minus x kwadrat. X razy minus 5 minus 5x, zmieniam znak, czyli plus 5x. No to podkreślamy i co nam tu wyjdzie? X kwadrat odjąć x się redukuje, nie ma nic. Minus 8x plus 5x to jest minus 3x. I przepisuję dodać 19. Co teraz mamy? Minus 3x podzielić przez x to jest minus 3. Ujemne minus 3 razy x mamy minus 3x, ale zmieniam znak, czyli plus 3x. Minus 3 razy minus 5 to jest 15 na plusie, zmieniam znak, czyli minus 15. Podkreślamy sobie. I co nam tutaj wyjdzie? Minus 3x plus 3x się redukuje. 19 odjąć 5 będzie 4. I to 4 będzie resztą. Tą resztę możemy sprawdzić, czy na pewno taka reszta wyjdzie w ten sposób, że jeżeli ten dwumian przyrównamy do zera, x minus 5 równa się 0, to x jest równy 5 i resztę możemy policzyć w ten sposób, że do wielomianu, czyli w, do tego wielomianu wstawimy piątkę, czyli będziemy liczyć w od 5. Co to znaczy w od 5? Że w miejsce x wstawiam 5. 5 do potęgi drugiej minus 8 razy 5 i dodać 19. 5 do drugiej to jest 25, odjąć 40 i dodać 19. 25 odjąć 40 to jest minus 15, dodać 19 jest 4. A zatem nasza reszta jest dobra, wyszło nam 4, tyle ile tu. Ale tak, jeżeli mamy w poleceniu sprawdź poprawność dzielenia wielomianów, to na dobrą sprawę musimy zrobić co innego. Musimy pomnożyć to, co nam wyszło, czyli x minus 3 razy dzielnik, czyli x minus 5. No i oczywiście musimy dodać tą resztę, która tutaj była 4. I teraz mnożymy x razy x to jest x kwadrat, x razy minus 5 Minus 5x, minus 3 razy x, minus 3x, minus 3 razy minus 5 plus 15. To się równa. A jeszcze przepraszam, momencik, tu jeszcze mamy dodać 4, zapomniałam przepisać tą resztę. X kwadrat przepisujemy. To i to są wyrazy podobne, minus 5, minus 3, minus 8x oczywiście. I to i to też są wyrazy podobne. 15 dodać 4, dodać 19. A zatem mamy ten wynik, czyli dzielenie wykonaliśmy poprawnie.